Cześć! W tym wideo pokażę Ci, jak za pomocą mojego skryptu dostępnego na GitHubie masowo wysłać 10 zamówień w sklepie. To jest w moim przykładowym sklepie. To jest mój przykładowy sklep. I tak jakbyśmy tutaj dodali do koszyka i masowo wysłali zamówienia 10 razy. Aktualnie zamówienia, nie ma zero zamówień. No i teraz ten skrypt uruchomię i pokażę Ci, jak dodać te zamówienia masowo, losowo. W tym wypadku 10, ale można zwiększyć, jak ktoś by chciał. Skrypt został napisany w Node.js, tak aby dane zostały wysłane jednocześnie w sposób asynchroniczny. Uruchamiam skrypt. Po uruchomieniu widzę, że tutaj nie ma żadnych błędów. A jak to wygląda w kodzie? Najpierw dodajemy do checkouta, a później w pętli tworzymy baskiety, rekordy w tabeli basket. No i teraz jak to wygląda na stronie, to znaczy w panelu administracyjnym. No i tutaj są te ordery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I w bazie danych też możemy zobaczyć. No i faktycznie jest 10 tych rekordów. Tutaj 12 produktów w danym orderze. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Do usłyszenia.